No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Jak widzicie, za mną Yamaha M T zero siedem, rocznik bieżący dwa tysiące dwudziesty piąty. Czas na recenzję, także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Co pierwsze przychodzi mi na myśl, kiedy patrzę na ten motocykl, no to ciągle jest to bardzo fajna maszyna na rozpoczęcie przygody z motocyklami, ale to jest już całkowicie, można powiedzieć, inny motocykl niż to, co było w poprzednich trzech generacjach. To jest czwarta generacja M T siedem i sporo się tutaj pozmieniało. Jest to motocykl zdecydowanie bardziej sportowy, ale wciąż fajny na początek. Eee, zanim jednak opowiem Wam więcej na temat tego motocykla, to przyjrzyjmy się suchym danym technicznym.
Mamy tutaj dwucylindrowy, czterosuwowy, czterozaworowy, chłodzony cieczą silnik o pojemności sześćset osiemdziesiąt dziewięć centymetrów, który generuje siedemdziesiąt trzy przecinek cztery konia przy ośmiu tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach oraz sześćdziesiąt osiem niutów przy sześciu i pół tysiącach obrotów. Wychodzi też wersja na A dwa. Ma czternaście litrów w zbiorniku na paliwo i teoretycznie spala cztery przecinek jeden litra na sto kilometrów. Rama typu diament, z przodu widelec teleskopowy bez regulacji, z tyłu wahacz z regulacją, skok przedniego i tylnego zawieszenia to sto trzydzieści milimetrów. Do tego dwie tarcze dwieście dziewięćdziesiąt osiem milimetrów z przodu, jedna dwieście czterdzieści pięć milimetrów z tyłu, siodełko na wysokości osiemset pięć milimetrów. Masa z płynami ze skrzynią Y A M T to sto osiemdziesiąt sześć kilo. Wersja standardowa ma trzy kilo mniej. Do tego pięciocalowy wyświetlacz T F T, jakieś tam opcje łączenia z telefonem. No, masa dodatkowych akcesoriów do, do, do kupienia. Natomiast za podstawową wersję ze skrzynią Y A M T zapłacicie trzydzieści siedem i pół tysiąca, czyli tysiąc sześćset złotych więcej niż za podstawkę z normalną, klasyczną skrzynią.
Jest to czwarty gen M T siedem, aczkolwiek jest tutaj bardzo dużo zmian. I teraz w takim skrócie mocnym, bardzo pozmieniana rama, jest sztywniejsza. Mamy inną kanapę kierowcy. Mamy zmienioną pozycję setów kierowcy. Prawdopodobnie również mamy zmienioną pozycję setów pasażera. A to dlatego, że jest to pierwszy motocykl od dawna, gdzie jak mam nogę na palcach, to piętą buta nie macam setów pasażera. No po prostu coś niesamowitego, że udało się to zrobić. Jednocześnie też nie walę w wydech. Przeważnie w tych nowych motocyklach, jak wsiadam, to moja noga nie dość, że piętą dotyka gdzieś w którymś miejscu o wydech, to jeszcze cały czas zawadza te sety pasażera. Tutaj się to nie dzieje. Co dalej? Mamy zupełnie inne zawieszenie z przodu, inne zawieszenie z tyłu. Mamy kierownicę trochę szerszą, niższą, bardziej, e, bliżej kierowcy. Wszystko to sprawia, że ten motocykl jest zdecydowanie sztywniejszy, Ma bardziej sportową pozycję, pochyloną bardziej do przodu, ale jednocześnie cały czas jest tu sporo miejsca dla osób, które są nieco wyższe. Ja jest, mam metr osiemdziesiąt dwa, zaraz wam pokażę, jak to tam wygląda w moim przypadku, ale jest bardzo dobrze. No i mamy też mocniejsze hamulce, tak? Ten motocykl nabrał takiego, powiedziałbym, bardziej sportowego charakteru, ale nadal wyposażony jest w to fajne serducho, czyli C P dwa, silnik w tym siedzi. Cały czas może nie generuje jakoś wybitnie wiele mocy, nie powala mocą ani momentem. Znajdziecie motocykle o podobnej pojemności, które dysponują większą mocą. To nie zmienia postaci rzeczy, że tutaj mamy tego crossplane'a i ten silnik generalnie jest bardzo fajny. Nie dość, że z dołu dobrze jedzie, w sensie, że jest taki stabilny, to jeszcze jest zrywny i naprawdę motocykl fajnie zapiernicza, pomimo tej swojej masy, tam sto osiemdziesiąt sześć kilo. Trochę mniej bez skrzyni automatycznej, ja mam tą wersję ze skrzynią automatyczną, ale no, tak jak mówię, bardzo dużo zmian w pozycji, w ramie motocykla, hamulcach, zawieszeniu, inne felgi też lżejsze. Kierownica, wszystko to sprawia, że po prostu tym motocyklem jeździ się teraz fajnie, jest bardziej stabilny. Nie jest taki gumowaty jak poprzednie M T ki, jest, powiedziałbym, teraz znacznie bardziej sztywniutko. No do tego, jeżeli się zdecydujecie na tą jeszcze wersję z automatyczną skrzynią biegów, to nie uświadczycie sprzęgła, nie uświadczycie dźwigni zmiany biegów. Będziecie mogli sobie jeździć albo w trybie pełnym, e, automatycznym, albo w trybie manualnym, ale ze zmianą odbywającą się za pomocą guziczków plus i minus, które są tu i sobie tak chodzą. Chwila na temat tego wyświetlacza, bo później wam nie będę w stanie tego pokazać. Także jest tu całkiem sporo rzeczy, którymi możemy się pobawić. Dobra, mam trzydzieści jeden stopni. Ok, odpalę go sobie. Możecie teraz usłyszeć, że dzięki zmianie budowy tego baku, układu dolotowego, to mamy zupełnie inaczej odczuwalny dźwięk tego silnika, tak? To nie jest tak, że to wszystko jest generowane przez wydech, ale ty jako kierowca, siedząc za kierownicą tego motocykla, poczujesz dodatkowy zastrzyk adrenaliny, ponieważ no tutaj będzie bardziej hurgotać i faktycznie jak mu się da panik, to fajnie to hurgocze. Co jest też ciekawe, w zależności od tego, jaki wybierzecie sobie rodzaj prezentacji danych na temat jazdy, na przykład tutaj, nie dość, że buduję wam informacje na temat tego, ile macie obrotów, to jeszcze jak mocno otworzyliście przepustnicę. Dobra, wszystkim sterujemy sobie z tego pulpitu, który notabene jest wygodny, intuicyjny, wszystko to można sobie zmieniać ad hocowo, jak widzicie, bez większych problemów. Można powiedzieć, że ja zrobiłem tym motocyklem pięćset trzydzieści siedem i siedem kilometra. A to jest całkowicie odległość. Zostawmy sobie paliwko, zostawmy sobie temperaturę, a tutaj zobaczmy, że mam zasięg tam sto kilometrów, średnie spalanie cztery i sześć. Tu sobie możemy zostawić, a, ile palę na chwilę obecną, ale mamy też tutaj do wyciągnięte inne dane, tak jak na przykład chociażby temperaturę powietrza, co można sobie ustawić. Ja sobie zobaczę E, co? Spalanie chwilowe. Dobra, mamy kilka rodzajów właśnie tego wyświetlacza. Mamy ten wyświetlacz, a powiedzmy o taki z podwójnym rysowaniem obrotów. Mamy sobie taki, powiedziałbym, najbardziej klasyczny. No i mamy ten designerski oraz, o, z tym jeszcze nie jeździłem i ten sobie na chwilę obecną zostawię. Widzę, że tryb trakcji na drugim stopniu, widzę, że moc na czwartym, czyli najniższym. Jak sobie zmienię na Drive Plus, czyli sportowy plus, to już widzę, że trakcja jest na pierwszym stopniu, moc na trzecim. Jeżeli przejdziemy sobie na a, zmianę manualną, o tym guziczkiem sobie to przełączamy, no to widzę, że moc mam już w dwójce, trakcję na dwójce. Zmienię sobie tryb znowu przyciskiem Mode i teraz widzę, że Power jeden, trakcja jeden, czyli w zasadzie najwyższa moc silnika, najniższa e, trakcja, którą można sobie generalnie wyłączyć, ale to trzeba sobie wejść w menu i w ustawienia i sobie tutaj to włączyć lub wyłączyć trakcję. Teraz trakcję mamy wyłączoną, włączoną. Oczywiście możemy zrobić to tylko na postoju. Pozostałe zmiany trybów jazdy odbywają się ad hocowo w trakcie jazdy. Co możemy zrobić w ogóle jeszcze? Możemy sobie zresetować informacje na temat tych naszych przebiegów i, i tam motocykla, nie będziemy tego robić. Mamy ustawienia naszych trybów jazdy, które możemy sobie tutaj nimi podarządzać. Jak widać, są dla skrzyni manualnej trzy tryby, predefiniowane Sport, Street oraz Custom, które można sobie całkowicie dowolnie ustawić. A dla trybu automatycznego mamy Drive Plus, czyli ten bardziej sportowy, oraz D, czyli zwykły automat, taki powiedziałbym miejski. Możemy sobie zabawić się w importowanie, eksportowanie danych do aplikacji, bo oczywiście ten motocykl możecie połączyć ze swoją aplikacją. Yamaha wydaje taką aplikację jak MyRide i tutaj jeszcze macie aplikację Garmina do nawigacji, do ustawienia daty, automatyczne godziny, wyświetlacz, czy ma być jasny, czy ciemny, automatyczne przełączanie, znaczy nocny, dzienny, wybór, w jaki sposób prezentowane mają być dystans, spalanie, temperatura, shift light, wskazanie w jaki sposób, czy ma migać, czy ma się po prostu palić, czy ma być wyłączony, przy jakich obrotach należy zacząć, kiedy skończyć i jasność również możecie sobie tutaj zestroić. Możecie też połączyć się ze swoim telefonem, tak jak Wam mówiłem, i wówczas ze swojego menu możecie sobie zarządzać aplikacjami, czyli nawigacja, muzyka, telefon. Co ciekawe, nawigacja jak najbardziej mi działa i ma kilka widoków, zaraz sobie powiemy. Muzyka i telefon, nie udało mi się tego odpalić, pogoda, nie wiem, wszystko działa, ale chyba za mało zgód wydałem, żeby te rzeczy zadziałały do końca. Natomiast nawigację możecie sobie zrobić w widoku klasycznym, czyli w tym, który prezentuje Wam się o w ten sposób.
Możecie mieć po zakrętach, czyli właśnie pojedyncze takie wskazanie następnego manewru i możecie sobie też ustawić w taki sposób, aby była to lista zakrętów, czyli będziecie mieli następujące po sobie manewry. Możecie sobie zobaczyć, jak to się zmienia. No oczywiście najfajniejszy chyba jest ten klasyczny. To wszystko Wam się wówczas zmniejsza, nadal macie wyciągnięte te wszystkie najważniejsze informacje. Czasza nam się zmieniła. Mamy teraz takie jak gdyby oko cyklopa, które świeci, stylizowane na M T zero dziewięć. Może się podobać, może się nie podobać. Mi się podoba. Wbijam bieg, zmieniam na automat, bo jeżdżę po mieście i powiem Wam, że na miasto jest w sam raz.
No dobra, to to, co podoba mi się na pewno w tym motocyklu, to to, że faktycznie jest już sztywniejszy. Niestety aura, jaką mamy, guma, jaką mamy i to, że po drodze była majówka, troszeczkę pokrzyżowała moje plany z wizytą na torze, ponieważ no nie za bardzo było gdzie pojechać na tor i nie bardzo było kiedy pojechać na tor. To, co jest fajne, to to, że kształt tej czaszy i tych zegarów sprawia, że nawet przy wyższych prędkościach nie miałem problemu z czymś takim jak głośno w kasku, dmucha wieje, szarpie głową. No centralnie komfort podróżowania tym motocyklem znacznie wyższy niż w przypadku niejednego motocykla adventure'owego, którym miałem okazję ostatnimi czasy jeździć. Innymi słowy, bardzo fajna aerodynamika motocykla. Podoba mi się również to, że ten motocykl jest teraz odczuwalnie sztywniejszy. W M T siedem, trzeci gen, którą miałem ostatnio, jeździłem sobie nią na torze, pamiętam, że brakowało mi tego, żeby ten przód był nieco bardziej sztywny.
Żeby troszkę pewniej czuć się, słuchajcie, w tych dohamowaniach, w zakrętach. Teraz jest to zdecydowanie sztywniejsze zawieszenie. Tył macie w regulacji przód, niestety bez, ale nawet jeżdżąc po takich normalnych drogach jak te, nawet jeżdżąc na trasie, odczuwa się to, że to zawieszenie ma już takie bardziej sportowe nastawienie. W ogóle tym motocyklem w tej pozycji, z tą kierownicą sprawia, że faktycznie bardziej przytraci się do tego motocykla. Duże wcięcie cały czas w baku, nóżka dochodzi. Jak widzicie, dosyć mocno zgięta noga w kolanie, trochę mocniej niż pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i bez problemu dosięgam dwoma stopami pełnymi podpartymi do ziemi. Także fajna pozycja, fajnie się tym motocyklem jedzie, stabilnie, w zakrętach, w manewrach wolnych, przy większych prędkościach. Nie miałem z tym motocyklem żadnego problemu. Co dalej? Lepsze hamulce, też się to odczuwa, a, zwłaszcza jak było zimno i zwłaszcza na tej oponie, której nie lubię, jak się mocniej wciśnie hebel. To nie dość, że zapalą się kierunkowskazy,
Informując wszystkich w okolicy, że mamy mocne hamowanie, to jeszcze zadziała nam A B S, bo ta guma się ślizga. Swoją drogą klamka też jest fajnie dozowalna. Można bardzo łatwo i szybko wyczuć, w jaki sposób
Nacisk na klamkę przełoży się na siłę hamowania motocykla. Ten wyświetlacz również czytelny, aczkolwiek szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o tą mapę, czasami mam trochę problem, żeby domyślić się, co ta mapka mi sugeruje, dokąd pojechać. Niestety działa to tylko i wyłącznie z jedną nawigacją Garmina. Lusterka klasycznie, bez problemu, poustawiałem to sobie pod siebie, także nie ma tutaj się dużo rozwodzić na ten temat. To, co mi się też podoba, to to, że te przyciski w tej busoli do zarządzania tym naszym menu całym są fajnie ułożone, jest to wszystko zaoblone. Wiecie, w niektórych motocyklach macie po prostu płaską ścianę, na tej ścianie cała masa guziczków. Tutaj ta busolka jest zaokrąglona, więc w sposób naturalny lata wam kciuk naokoło tego wszystkiego, aczkolwiek bardzo często przez wzgląd na to, że tu kierunkowskaz jest obsługiwany przyciskiem, nie takim joystickiem jak zwykle, tylko dwoma przyciskami. No czasami mam z tym problem, muszę przyznać, żeby dobrze trafić w guziki. Zdarzało się, że po prostu klikałem nie w to, co trzeba i skutkowało to tym, że nie udało mi się wyłączyć na czas kierunkowskazu, ale aczkolwiek jeżeli komuś się nie uda na czas wyłączyć kierunkowskazu, to nic straconego, ponieważ tutaj kierunkowskazy wyłączają się automatycznie. Do tego mają taką fajną funkcję, że jak delikatnie wciśniecie guziczek, to sobie mignie trzy razy do wyprzedzania, do zmiany pasa, a jak mocniej, no to pika, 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 aż wykryje, że jest zmiana w położeniu motocykla i wam go wtedy z automatu wyłączy. Natomiast wymaga to sporego wyczucia i chyba mi zabrakło czasu na to, żeby to wyczucie zdobyć, bo rzadko kiedy udaje mi się tak delikatnie wcisnąć guzik, żeby wyzwolić tylko trzy mignięcia. W każdym razie chciałbym mieć tutaj jedną rzecz, czyli troszkę regulacji, przynajmniej dla przycisków do zmiany biegów. Bo o ile a, przycisk do wrzucenia wyższego biegu jest dla mnie ok, o tyle ten do redukcji już nie do końca. Generalnie ta skrzynia działa spoko, aczkolwiek, no wiecie, nie jest to D C T, nie ma takiej płynnej zmiany biegów, jest odczuwalne szarpnięcie. No i w porównaniu do Hondy nie ma tutaj klamki, nie ma, nie ma dźwigni do kopania. No, jak widzicie, zaczął mi się podnosić. Także tak, jedynka z gazu, bez żadnego pracy zawieszeniem, dwójka, trzeba go troszkę przypompować. I też pójdzie, powiedziałbym, zrywny wystarczająco, żeby polatać po mieście, po torze i się nim trochę powygłupiać. Co do działania tej skrzyni, to powiem wam tak, działa spoko, aczkolwiek z odczuwalnym, odczuwalną zmianą biegów, zwłaszcza przy przyspieszaniu.
Przy redukcji jest to mniej odczuwalne, ale jednak jest bardziej niż ma to miejsce w motocyklach Hondy, zarówno z tym e-clutchem, jak i z D C T, chociaż no D C T to jest zupełnie inny mechanizm. Nie mamy tutaj dwóch sprzęgieł, a mamy tylko siłowniki, jeden sterujący sprzęgłem, drugi a właśnie zmianą biegów. Bo należy zaznaczyć, że jest tutaj no, klasyczne sprzęgło i klasyczna skrzynia biegów z manualnej wersji M T, tyle tylko, że tym sterują siłowniki automatyczne. Radzi to sobie wystarczająco dobrze, ale no tak jak mówię, są odczuwalne szarpnięcia. Lepiej spisuje się to w wersji manualnej, no oczywiście jeśli trochę jeszcze popracujecie manetką gazu, no i na pewno też przy wyższych obrotach jakoś to, to też jest mniej, mniej odczuwalne. Natomiast ja najczęściej jeździłem w trybie D, zwykłym, z tego względu, że no jednak na miasto spisuje się wystarczająco dobrze i w zasadzie nic więcej tutaj nie potrzeba. D plus zmienia już obroty znacznie wyżej, jest bardziej dynamiczne. No, natomiast przy manualu jest też o tyle fajnie, że jak wam się omsknie ręka i nie zredukujecie biegu, to bieg się zredukuje za was przy tych już bardzo niskich obrotach. No i też należy pamiętać, że w tej wersji manualnej, jeżeli motocykl stwierdzi, że coś tutaj nie gra z obrotami, to nie pozwoli wam na redukcję albo na podbicie biegu. Czyli jednak no, nie każde kliknięcie w przycisk zmiany biegów zaowocuje zmianą biegu.
Nie miałem też okazji jazdy z pasażerem, więc no nie będę się wymądrzać. Ja na pewno tym motocyklem w ciągu jednego dnia, wiecie, wsiadłem sobie, pojechałem na Jastrząb, z Jastrzębia na Radom, z Radomia po trasie do Warszawy. No i po takiej wycieczce powiem wam, że nic mi nie doskwierało, nic mi nie dokuczało, wszystko było ok. Co prawda, no nie była to taka duża trasa z podejścia, były przesiadki, ale cały czas tyłek mnie nie bolał. A wiem już po sobie, że no, bardzo wiele motocykli, nawet tych bardziej turystycznych, wywołuje u mnie ból tyłka bardzo szybko, a tutaj było bardzo fajnie, więc okej. To, co mnie rozwala w tym motocyklu, to tempomat. To jest coś, co powinno być w każdym motocyklu. Każdy motocykl, który ma, wiecie, ride by wire, powinien mieć tempomat. Ja nie wiem, czemu te motocykle tego nie mają, ale ten motocykl ma. No i powiem wam, że ten motocykl na mieście, kurde, idealny. Na jakieś nie za duże trasy, nie za dużą turystykę lub taką turystykę właśnie przerywaną, też zapewne da radę. Tak jak wam mówię, fajnie jest kierowana struga powietrza, to też pewnie słychać teraz u mnie w kasku, że nie jest jakoś bardzo głośno. Motocykl jest naprawdę lekki do opanowania, nie przeraża, możecie go sobie również kupić w wersji na kategorię A dwa, aczkolwiek e, trakcja jest zadziwiająco liberalna. Byłem na znajomych na takim małym tripie, jechaliśmy sobie po piaskach, dałem mu w łychę, no i łycha zadziałała tak jak to łycha bez trakcji, wiecie, dużo kurzu.
I, i sru. Spodziewałem się, że szybciej mi tam poodcina to tylne koło. Cały czas godny polecenia. Bardzo dużo osób od tego motocykla właśnie zaczyna swoją przygodę z motocyklami. W wersji z tą skrzynią automatyczną powiem Wam, że naprawdę próg tego wejścia bardzo mocno spada w dół. Też jest o tyle fajne, że możecie się bardziej skupić na drodze, a mniej na tym, co zrobić ze sprzęgłem, jak zmienić bieg, to się wszystko dzieje z automatu za Was. I tyle, na pewno do wymiany tylko opony, czyli jak najszybciej trzeba zjechać te Dunlopy Sportmaxy, które tu wiszą. Ja ich nie lubię. Teoretycznie na tym baku powinniście zrobić około jakichś tam być może trzystu kilometrów przy takiej bardzo spokojnej jeździe. A i co, słuchajcie, w tej recenzji to by było na tyle. Standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnej okazji. A jeśli macie taki motocykl, mieliście okazję nim polatać, to też dajcie w komentarzu znać, jak jazda na tym motocyklu wygląda z waszej strony. Narka.
Film Ci się spodobał? To zostaw łapkę i sprawdź kolejne filmy z widocznych propozycji. Jeśli jesteś po raz pierwszy i chciałbyś zobaczyć więcej odcinków w moim wykonaniu, to zostaw subskrypcję i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych produkcji na kanale. Natomiast osoby chcące wesprzeć mnie w prowadzeniu tego kanału, zapraszam na mojego Patronite'a, dzięki któremu jadę dalej z tym koksem. Pozdro!